Nadjeżdża Noddy, Noddy! Klaksonem wita nas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Wspólnych zabaw czas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Wszyscy są już gotowi, tak! To szczęśliwy dzień. Noddy zbliża się, nadjeżdża Noddy, Noddy! Samochód słychać już. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Kraina zabawek tuż. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Już go witamy, śpiewamy, to radosny czas. Noddy jest wśród nas.
Noddy i wielki kwiat. W krainie zabawek jest piękny dzień. Misia Tessie czeka, aż Dina otworzy swój stragan.
O, dzień dobry, Tessie. Mam nadzieję, że długo nie czekałaś.
Wiesz, Dina, tak się ucieszyłam, gdy usłyszałam tę wiadomość, że czekam tu od wschodu słońca.
Wiadomość?
W przyszłym tygodniu będzie u nas konkurs kwiatów. Chcę wziąć w nim udział.
To wspaniałe! Uwielbiam konkurs kwiatów.
Weźmiemy udział razem?
Tak, tak, bardzo chętnie.
To nie mamy chwili do stracenia. Masz jakieś nasiona?
Jasne, jakieś mam. Tylko muszę dobrze poszukać. Jak się postaramy, może uda nam się wyhodować piękne kwiaty akurat na konkurs.
Wyhodujemy je razem.
Świetnie! Ja zawsze wstaję rano, żeby otworzyć mój stragan, więc będę mogła wtedy podlewać nasiona i wyrywać chwasty.
Dobrze, a ja zajmę się nimi wieczorem. Będę je nawoziła i śpiewała im.
To jest świetny plan!
trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści!
trzydzieści dziewięć. Mm.
Hurra! Znowu wygrałem konkurs jojo, Noddy!
Dobra, zagrajmy jeszcze raz, Tabi. Patrz uważnie, tym razem na pewno wygram.
Dzisiaj grają w jojo, a wczoraj w piłkę.
O, cześć, Tessie. Tak, organizujemy sobie konkursy każdego dnia i zawsze któryś z nas wygrywa.
Z reguły ja.
Nie, obaj wygrywamy. Hej, czy to są nasiona?
Tak, wyhodujemy z nich piękne kwiaty.
Hodujemy je na konkurs kwiatów.
Konkurs?
Konkurs? <laughs> Czy myślisz o tym samym, co ja, Noddy?
Tak. Wreszcie możemy obaj wygrać.
E, a masz może jeszcze nasiona?
Powiedz mi, misiu Tabi, czy chcecie wziąć udział w konkursie?
Czemu nie? Uwielbiamy konkursy.
Bardzo mi przykro. Niestety, Tessie kupiła ostatnią paczkę nasion.
O nie.
O! Poczekaj. Mam świetny pomysł. Wiem, skąd wziąć nasiona. Chodźmy.
Myślałem, że szukamy nasion kwiatów. To co my robimy pod tym drzewem przed ratuszem?
To nie jest drzewo. Patrz!
Ojej, to jest kwiat!
Jeżeli zdobędziemy jego nasiona, wyhodujemy największy kwiat na konkurs.
Wtedy na pewno wygramy.
Ciii. Dobra, podnieś mnie szybko, to wdrapię się tam. O, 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 o.
Weź największe nasionko. O, o!
Złapałeś je, Tabi?
O, o, o. Tak, jasne, że złapałem. O.
Mógłbyś mi pomóc?
Przecież trzymałem je w samochodzie.
O. O.
No dobrze, chodźmy się bawić.
Ale Tabi, musimy je zasiać, inaczej nie wyrośnie.
Więc zróbmy kolejny konkurs jojo i kto przegra, ten je zasieje.
Zgadzam się.
Lubię o ogród dbać, siać coś tam i tu. Ogród mój wspaniały jest, pomagam rosnąć mu. Biały kwiat, żółty kwiat, każdy w słońcu lśni. Lubię o swój ogród dbać, bo radość daje mi. Udało nam się, Tessie. To najładniejsze kwiatki, jakie w życiu widziałam.
Sędziowie na pewno się jutro zdziwią, gdy zobaczą takie ładne kwiatki.
Skoro już o tym mowa, ciekawe jak idzie Noddiemu i Tabiemu hodowla kwiatów.
O nie, zapomnieliśmy zasiać nasiono.
Wygrałeś konkurs jojo, Noddy. To ty je przecież miałeś zasiać.
Nie, misiu Tabi, nie sieje ten, który wygrał, tylko ten, który przegrał.
E, e.
O, a!
O nie.
O tak!
Słuchaj, nie mamy czasu, żeby się kłócić. Konkurs jest już jutro.
Nie zdążymy już wyhodować kwiatka.
To weźmiemy kwiat, który już jest wyhodowany.
Dobrze, że pan Sparks pożyczył nam ciężarówkę. Świetnie, Noddy, ruszaj!
Zastanawiam się, Tabi. Myślisz, że powinniśmy to zrobić?
Daj spokój, Noddy, nikt się nie dowie. Udało się!
O,
A,
o.
o!
Tabi, potrzymaj teraz kwiat, a ja pójdę po doniczkę. Wiesz, nasz kwiatek będzie najlepszy ze wszystkich kwiatów na pokazie.
Na pewno wygramy jutro konkurs na sto procent.
Jako sędziowie konkursu kwiatów pani Różowa Kotka i ja obejrzymy teraz okazy.
To wyglądało bardzo ciekawie, zanim zmieniło się w bałagan.
Dobry kwiat, odporny na wstrząsy, ale doniczka nie. To jest bardzo interesujące.
Tak, ale chodziło o to, żeby wyhodować piękną roślinkę.
Hmm.
Och, jakie delikatne małe kwiatuszki! Są po prostu prześliczne!
A kolor bardzo dobrze pasuje do, yy, do kształtu płatków.
Chyba już mamy zwyciężczynię.
Poczekajcie na nas!
O!
Ojej!
O! Panie i panowie, to nasi tegoroczni zwycięzcy!
Medal Złotej Doniczki trafia w ręce Noddiego i Misia Tabi za ich ogromny i robiący wielkie wrażenie piękny kwiat.
O, piękny kwiat! Musieli go długo hodować!
Gratuluję wam! Noddy i Misiu Tabi, wasz kwiatek jest naprawdę bardzo piękny.
Nie byłyśmy pewne, czy potraficie razem pracować, a okazało się, że świetnie wam to wyszło.
O! Nic się pani nie stało?
Oczywiście, że nie, ty niemądry chłopcze. Patrzcie, to nie jest prawdziwa roślina. Nie ma korzeni. To oszustwo. Wcale jej nie wyhodowaliście.
Noddy, co to wszystko znaczy?
Cóż, Tabi i ja chcieliśmy zasiać nasionko.
Ale zapomnieliśmy o tym.
A więc pożyczyliśmy ten kwiat.
Postąpiliście nieuczciwie i zniszczyliście własność miasta.
Bardzo przepraszamy, panie Plod.
W takim razie złoty medal trafia w ręce zajmujących drugie miejsce Diny i Tessie. Brawo! Brawo!
Brawo! Noddy, Misiu, Tabi, zniszczyliście piękną część naszego miasta. Musicie teraz posiać nasionko i wyhodować nowy kwiatek.
Wiecie, wyhodowanie kwiatka wymaga tylko trochę wody, nawozu i bardzo dużo miłości.
Jeśli chcecie, pomożemy wam zasiać nasionko.
Dobrze, tym razem zrobimy to porządnie. Ja będę podlewał, a ty spulchnisz ziemię.
Nie, ja spulchnię ziemię, a ty będziesz podlewał.